Siemanko, z tej strony sQubanny i się dla Was kolejny poradnik. Tym razem zaprezentuję Wam już ostatni poradnik z serii o śmigłowcach szturmowych. Zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj skupimy się o poradach dla pilota, ale od czego należy zacząć? Musimy wiedzieć, z czego składa się H U D pilota. Po prawej stronie znajduje się wysokościomierz, przy czym ten prostokącik pokazuje nam aktualną wysokość. Wysokościomierza przede wszystkim używamy do tego, aby odczytywać wysokość, a co za tym idzie, możemy dobrać ją do naszego lotu. Ja proponuję latać powyżej czterystu dwudziestu metrów, ponieważ tam nie dopadną nas żadne igły. Ale co dalej, jeśli chodzi o nasz H U D dla pilota? Tutaj mamy wskaźniki, które prze-, pokazują nam nachylenie względem podłoża oraz, ym, kierunek lotu pokazywany w stopniach. Tutaj również mamy pozycję działka strzelca, co jest bardzo ważne, ponieważ dzięki temu możemy wiedzieć, gdzie patrzy się nasz strzelec i jak będzie mu łatwiej strzelać. Co mamy również pokazane, to bardzo ważna rzecz, ponieważ celownik F F R-ów. Celownik F F R-ów to tak naprawdę ta pionowa kreska, ponieważ pokazuje nam aktualne położenie noska helikoptera i dzięki temu możemy idealnie trafiać w każde obiekty, tak jak ja na przedstawionym klipie. Przyjrzyjcie się uważnie, w jaki sposób szturmuję czołg. Nie strzelam dokładnie tam, gdzie mam celownik klasyczny, tylko staram się strzelać tam, gdzie ta pionowa kreska i w ten sposób niszczę czołg od razu. Jeszcze chciałbym Wam pokazać jedną rzecz, a mianowicie pytaliście się nas ostatnio, jak utrzymać helikopter idealnie. No otóż naszym celem powinno być to, aby ten celownik klasyczny znalazł się na równi z tym oto paskiem. Wtedy będziemy mieli nachylenie zero stopni i powinniśmy idealnie zawisnąć. Cóż, no to wymaga troszeczkę praktyki. Po, po, proponuję po prostu poćwiczyć i na pewno Wam się uda. Co jeszcze chciałbym Wam pokazać? Chciałbym Wam przede wszystkim pokazać, y, podstawową umiejętność pilota, czyli wystawianie na jety. Kiedy pilot dobrze obserwuje radar, może spokojnie obrócić się w lewo lub w prawo i zestrzelić, y, przy, no oczywiście przy współpracy ze strzelcem jeta, tak jak jest to pokazane na gameplayu. Co również mam Wam do pokazania, to bardzo ważna rzecz, czyli wystawianie do rakiety T V. Wystarczy wychylić trochę nos do góry, tak aby strzelec miał dogodną pozycję. Również bardzo ważnym aspektem dla pilota jest przede wszystkim kierowanie się tak wysoko, aby czołg nie mógł Was ustrzelić z dużego działu, czyli po prostu kierowanie się nad pewną wysokością i nad pewnym kątem, tak aby czołg oczywiście nie miał na Was tak zwanego kąta lufy. Również pokazuję Wam tutaj ostatnią bardzo ważną rzecz, czyli uniki. Ale jak właściwie unika się T V-ków? Otóż zwróćcie uwagę, jak ukazuje się nasz panel kąta. Kąt, kąt, tak jak widzicie, uchyla się trochę w lewo. W jaki sposób pilot unika? Pilot unika T V-ków przede wszystkim ruchem myszką w prawo lub w lewo. Tutaj akurat macie ruch myszką w prawo i w ten sposób unikniecie każdej rakiety. Cóż, możecie to oczywiście połączyć z wystrzeleniem E C M-a tak, aby strzelec przeciwnika miał trudniejszą robotę. Tutaj widzicie błąd, w którym no, widzicie, jak to się kończy, kiedy będzie unik źle zrobiony lub kiedy po prostu strzelec będzie miał farta.
Tutaj pokazuję ostatni manewr, kiedy leci na Was jet przeciwnika, to ja polecam Wam lecieć wprost na niego tak, aby on, robiąc na Was podejście, po prostu zderzył się razem z ziemią. To było na tyle, mam nadzieję, że w miarę zrozumiale przekazałem Wam ostatnie treści, czyli poradnik dla pilota. W komentarzach zostawcie, co o tym sądziliście. Oczywiście pamiętajcie o Facebooku i Asku. Dzięki, no i narka.